Obowiązki, które będą spoczywać na przedsiębiorcach od 25 września w związku z przepisami o ochronie sygnalistów, zakładają, że każdy przedsiębiorca powinien po pierwsze zweryfikować, czy dotyczy go obowiązek stworzenia u siebie i wdrożenia w swoim zakładzie pracy przepisów procedury o zgłoszeniach wewnętrznych. Ten obowiązek dotyczy wszystkich firm, które mają co najmniej 50 osób wykonujących pracę na rzecz tej firmy. Co ważne, mowa jest tutaj nie tylko o osobach zatrudnionych na etacie. Te osoby przeliczamy na pełne etaty w rozumieniu ustawy, ale również o osobach wykonujących pracę na rzecz firmy na jakimkolwiek innym tytule prawnym. Czyli mowa tutaj jest przede wszystkim o umowach cywilnoprawnych, zlecenia, umów o dzieło, kontraktach B2B. Jest jeszcze dodatkowa kategoria osób, które niezależnie od tego, ile podmiotów wykonuje pracę na ich rzecz, kwalifikują się na to, żeby taką procedurę u siebie przyjąć i wdrożyć. To są osoby, o których mowa w przepisach ustawy. Takim najbardziej charakterystycznym przykładem, który można tutaj przywołać, są pośrednicy nieruchomości. Jeśli mamy do czynienia z pośrednikiem w obrocie nieruchomościami, to niezależnie od tego, czy zatrudnia on jakąkolwiek osobę, niezależnie od tego, czy jakakolwiek osoba świadczy na jego rzecz pracę na podstawie umowy cywilnoprawnej, i tak musi mieć u siebie w firmie wdrożoną procedurę zgłoszeń wewnętrznych.